Yo, siemanko, z tej strony Kondzix i dzisiaj sobie pogramy w pewną gierkę. Pace of Dictators, czy coś tam, nie wiem, jak to się nazywa. Ale tutaj macie taki jakby, no tutaj zaczynacie sobie, jest. No i my sobie zaczniemy bardzo dziwnym państwem. Ogólnie te państwo nie jest aż tak bardzo biedne, ale możecie się domyśleć, to jest Cypr. Dokładnie, to jest Cypr. I my sobie ustawimy kolor może na mój ulubiony, czyli taki jakiś taki ciemnozielony, no nie? I myślę, że na początku z miłą chęcią byście mogli zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No wyobraźcie sobie to, jak to jest, no. Ja 10 minut dziennie może spędzam na... Dobra. Tygodniowo spędzam ze 40 minut nad YouTube'em, no nie? No a wy, no jak to no? Kurde, dwie subskrypcje na tydzień. No co to ma znaczyć, no ludzie. Ogólnie w tej grze dostajemy hajs co sekundę, no nie? I zobaczcie, tutaj, jak sobie wejdziemy w to tutaj, o, to możemy sobie ulepszać produkty i zobaczcie, hajsu coraz więcej dostajemy, no nie? Znaczy najpierw musimy zapłacić, no nie? Dostajemy 4 ziko, znaczy 5 zł na sekundę. I co? Tutaj wbijamy sobie tutaj i oczywiście armię sobie robimy, no nie? No bo co innego. O, tam był samolocik. Samolocik sobie zbierzemy, bo jak widać te samolociki dają hajsiwo, no nie? A hajsiwo chyba każdy chce. No i co? Myślę, że tym Cyprem akurat możemy już zaatakować pierwsze takie nieco słabsze państwo. Pewnie sobie wyobrażacie, Kondzio, jakie, no nie? A tu jest takie mini tutaj to. No, pewnie sobie myślicie, jakie to państwo. To jest Djibouti. No, na szczęście z geografii nie jestem aż taki słaby. O, czekajcie, bo tutaj był samolocik gdzieś chyba. Czy mi się wydawało? A, chyba mi się wydawało, no nie? <clears throat> No i teraz możemy zaatakować te państwo, kolonizując je, bądź też, no po prostu, żeby było dla siebie. Ok, my sobie podchodzimy tutaj takim dużym klocem, no nie? I aktualnie chyba no mamy bitwę wygraną, no nie? I zobaczcie, im więcej tym państwa mamy, to tutaj też możemy sobie ulepszyć, no nie? I im więcej tych państw mamy, tym lepiej. Bo myślę, że za niedługo będziemy mogli nawet, nie wiem, <laughs> nawet Turcję zaatakować, choć to nie będzie aż takie łatwe. My sobie zaczniemy oczywiście od państw afrykańskich, bo państwa afrykańskie oczywiście wiecie, że są biedne. Oczywiście nie, żebym ja tutaj groził państwom afrykańskim, ale no No co, no przyznajcie, to prawda, nie? Ja nie chcę tutaj nikomu grozić, tak, tak, no i co? My sobie oczywiście teraz polecimy z kolejnym no, kolejne ulepszenia są, no nie? Oczywiście tutaj możemy sobie ulepszać w statkach różne rzeczy, w samolotach też, no nie? No i tutaj, o, czekaj, bo samolocik tu leciał. Samolocik, chodź tu. A, dobra, poleciał sobie gdzieś. No i teraz chyba możemy podbić śmiało to państwo, no nie? Oczywiście widzicie, że to państwo jest skolonizowane przez Włochy, no nie? No, Włochy jednak są potężne. Oczywiście możemy odkrywać też te państwa, no nie? My sobie skolonizujemy teraz te państwa. Okej. Znaczy te państewko małe, no nie? Oczywiście, jak się nazywa ta gra, to macie w opisie. O, wygraliśmy walkę w tym momencie. Świetnie, idealnie. My sobie oczywiście tutaj ulepszamy. Oj, dobra, o tutaj. Dobra, świetnie. I myślę, że możemy sobie na luzie ulepszyć armię naszych kolonizantów, no nie? Oczywiście kolonizanci są ulepszeni. I co teraz? Myślę, żebyśmy mogli tutaj coś... Nie, tu jest Kanada, kurde. Oczywiście wiem, że tutaj są troszeczkę biedniejsze państwa, bo oczywiście Anglia nie chce w nie pokładać większych fundamentów. I my sobie możemy je na luzie podbić tym Cyprem. W ogóle Cypr podbija świat, to <laughs> będzie taka seria śmieszna. Myślę, że to państwo byśmy mogli sobie podbić i może to. Może to, ale nie wiem, czy to pójdzie na dobre. Dobra, świetnie. Czekaj, ile te państewko ma gwiazdek? No te już ma nieco więcej gwiazdek, <laughs> bo ma pół. No chodź, że tu ty samolocie, ty. No dobra, świetnie. Idziemy sobie do tych państewek. I myślę, że na sam początek <laughs> oczywiście to słabsze państewko sobie podbijemy. W ogóle my mamy na tyle punktów, bo ja nie jestem pewien. A trochę wstyd przegrać, no nie? No i te, bo my tu mamy różne wiadomości. Trade deal good times. Fajnie. Greetings. Dobra, idź mi stąd. Dobra. Czekaj, podbijamy? Nie! A nie, nie, wygraliśmy, jej! Świetnie. Pisało won, a won to wygrana. Haha. Okej. My sobie oczywiście tutaj Sugar Factory, czyli no Taka jakby, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale okej. To jest ten, cukrowa fabryka, no. Taka cukrowa fabryka, można powiedzieć. Okej, teraz możemy sobie na luziku, fiku, miku podbić. Można powiedzieć Salwador, tak, to jest Salwador. No chodź tu, no ty samolocie głupi, no, no, no dobra. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli sobie pograć w tą grę, to w opisie jest, jak ta gra się nazywa. Na Google Play sobie możecie popykać. I okej. Myślę, że kolonizujemy to państewko małe. No dobra. Mamy już może całkiem sporą kolonię. Zobaczmy. No dobra, zbyt spora to ona nie jest. Tutaj mamy swoje odłamki. I oczywiście w Afryce, no zbyt dobre to nie jest, no nie? Libanu nie będę podbijał. O, dziękuję. Easy win. Miło mi. <coughs> Przepraszam. Dobra. I teraz zobaczmy. A nie, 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 nie. Tu, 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 tu. Okej. Teraz sobie oczywiście ulepszymy. U, tutaj mają t-shirty. Super. Super. I myślmy, gdzie byśmy mogli jeszcze się rozprzestrzeniać. Chwila, a Jamajka jest przecież biedna. Znaczy nie biedna, ale to jest kolonizant chyba Anglii albo Francji. Nie, Anglii jednak. Bo Francja miała swoje przecież terytorium tutaj w Afryce, no nie? A my, no, Anglia miała tam bardziej no, na lewo, nie? Okej, tutaj jeszcze sobie bronię pokupujemy, żeby mieć pewność. Kurde, na razie żadne państwo nie miało tutaj tych... Chociażby przykładowo... No chodź tu ty samolocie, dobra. Żadne państwo nie miało chociażby przykładowo samolotów, no nie? Bo my takie na biedniejsze nieco państwa tutaj raszujemy. Okej, mamy swoje kolonie już na tych, na troszeczkę w Stanach, no nie? Na tych, no wiecie, no. Myślę, że kolejnym państewkiem to bym, no, dobrym państewkiem by mogło być tutaj, by mogły być Bahamy. Bahamy tutaj, o, super, wygrałem. Co jest? Co się stało? Dobra, a dobra, to dobra. Okej. My sobie oczywiście ulepszamy tutaj. O, tutaj mają browary, świetnie. Browary <laughs> może się przydadzą. Okej. No i sobie ulepszamy oczywiście to.
I co? Chyba teraz na Bahamy, no nie? Oczywiście niestety zaraz ten odcineczek będzie się kończył. Też mi smutno. Bardzo mi smutno, ale no ale każdy odcinek ma... O, świetnie. Każdy odcinek musi mieć swój koniec, prawda? Także myślę, że jeszcze to i jeszcze jedno państewko sobie podbijemy i koniec. Albo nie, to już będzie ostatnie jednak. Okej, niech będzie świetny koniec, jak podbijamy kolejne państewka. Oczywiście sporo już państewek żeśmy sobie podbili tym Cyprem malutkim. No i co? Czekaj, podbijamy to? Podbijamy. Nice. <coughs> Kurde, ja mam jakąś grypę czy co? Okej, oczywiście wygraliśmy. Świetnie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Oczywiście tutaj sobie ulepszymy. I co? Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Także możecie sobie zobaczyć, jak wygląda w tym momencie nasze państewko. O, tutaj mamy tak, siup, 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 siup. Tutaj mamy swoje odłamki w Ameryce. O, tutaj jeszcze mamy tego. I mamy oczywiście w Afryce. No i co? Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!